Cześć, witam ponownie. Dzisiaj na obiad serwuję skrzydełka pieczone na ryżu z warzywami. Można powiedzieć obiad, który robi się sam. Yy, zacznę od zamarynowania skrzydełek. Ze skrzydeł odcinam to, co jest najmniej wartościowe i kroję je na pół. Dolewam odrobinę oleju. Wsypuję jedną łyżeczkę cukru, szczypta papry-, papryczki chili, ale tutaj naprawdę ostrożnie. Czosnek granulowany, papryka słodka. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. Dokładam koncentrat pomidorowy i ketchup. Całość dobrze wymasuję i odstawiam na jedną godzinę. Słuchajcie, przyznaję, wpadki się zdarzają, ale trzeba to naprawić. Zapomniałem o soli. O soli i pieprzu. Ale teraz to naprawiam. Wsypuję sól i odrobina pieprzu. I teraz wymasuję i odstawiam na jedną godzinę. Skrzydełka zamarynowane i mogę zacząć działać dalej. Na patelni rozpuszczam masło i kroję jedną cebulę. Cebulę kroję w kostkę. Dokładam cebulę i będę przesmażał przez kilka minut. Niech delikatnie złapie kolor. A ja już na tarce jarzynowej ścieram jedną marchewkę, yy, przesiekam dwa ząbki czosnku i w pół plastry kroję pieczarki. Marchewkę i pieczarki dokładam do zeszklonej cebuli. No i oczywiście tutaj jest jeszcze czosnek. I przesmażam przez około dziesięć minut. Niech pieczarki zredukują swoją objętość. Warzywa z pieczarkami przesmażone. I teraz dosypuję ryż i do tego kurkumę. Przemieszam i przesmażam przez dwie minuty. Przesmażone składniki przekładam do naczynia żaroodpornego. Na warstwę ryżu układam zamarynowane skrzydełka.
Skrzydełka z ryżem zalewam gorącym bulionem. Przykrywam folią i piekę, czy to raczej gotuję, w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni przez około jedną godzinę. Tutaj oczywiście kontrolujmy. I w końcu mogę spróbować tego aromatycznego dania. Zapach jest fantastyczny. A jeśli chodzi o smak, już Wam mówię. Mm. Obiad pierwsza klasa. I taki prosty w przygotowaniu. Praktycznie robi się sam. Rewelacja. Mm. Przepyszny. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja nakładam konkretną porcję i idę zajadać. Mm. Bajunia.